Anonim Show, cześć. <laughs> Cześć, to ja Anonim, to jest ten bot i dlaczego zapewne będą pytania, to jest hardcore już serwer, co nie?
Hej. Witam.
Jak było w poprzednim odcinku mówione, albo nie. Zaraz wrzucę ten odcinek zresztą przed tym, zaraz się wszystko dowiecie. Wydobądź drewno, ja wszystko widzom powiem. Pokrótce. Gra tu Jakobo, zaraz wrzucę odcinek z nim. I po prostu założyliśmy się tam jakąś rzecz i wygrał zakład i jego życzenie było to, że po prostu bot ma nie brać udziału w Anonim Show, tylko od razu przenieść się do Kratoslandu. Ale ja jestem taki, że no dotrzymuję takich słów, więc... No więc...
Więc nie muszę przechodzić horroru.
No, ale i tak to z tobą może i zrobimy, nie wiem. Tak, to jest hardcore serwer. Tam już konkurs chyba wszystko ogłosiłem. No, więc chodź, bot. Następny odcinek już będzie z Manixem i jeszcze jednego widza zaprosimy. Jeżeli dałeś pierwszy komentarz pod tym filmem, gratuluję. Będziecie mogli mieć... Ty, te drzewo jest dziwne. Czekaj, zobacz, widzisz? No widzisz, jakie wysokie? Dawaj, niszczymy, nie ma szans. To jest czysty hardcore survival taki, wiecie. Nie, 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 nie. Nie, ej, nie mówcie, ej, Jakobo, nie postarał. Jakobo, nie starałeś się. Jakobo, Jakobo, jak mogłeś, w ogóle się nie postarałeś.
A, utknąłem! Chociaż nie, czekaj, nie utknąłem. A, jest tu żelazo. Ej, masz kilofa?
Mam tu żelaznego.
Żelazo tu jest.
Ej, no Jakobo, no jak mogłeś, w ogóle się nie postarałeś. Tak blisko spawnu i to pod drzewem.
Tradycyjne, co ty, chłopie? Co masz? Ciekawego, co tam było, bo nawet nie zajrzałem.
Dwa diaksowe miecze. Dlaczego jak niszczę węgiel, to mi wypadał exp?
Aha, dodali w wersji.
Aha, okej.
Weź wykop trochę kobla, bo nie zdenerwujesz.
Aha, i ja cały level usunę, bo wziąłem ze strefy z game modem, zauważyłem. To usunę cały level.
Dednij sobie coś, nie wiem. Wiesz, jak wyjść?
Wiem. Ja mam kilofa.
Aha, no. A. Coś mnie uderzyło.
Nie coś, tylko ja.
No tylko pójdź do góry.
Czysta magia. Więc widzowie, następny odcinek będzie z Manixem, ale ten daje taki bardziej informacyjny i takie podstawy, bo <laughs> nie wiem, czy podstawy aż takie. Patrz, zrobię ci takie małe wyjście, chodź.
Tutaj jesteś.
No, rozwalimy ci chatę co do 300 niestety. Ty, a patrzcie, akurat są idealne itemki dla... Masz, to będzie twój item.
Gdzie to jest?
Masz.
Wiesz, dla Mańksa muszę zostawić dużo itemków. Bo z nim się już umówiłem, że jesteśmy w... A właśnie, my w PT nie jesteśmy. Ty czekaj, czekaj, czekaj. Odsuń się, bo cię zabiję. My w PT nie jesteśmy. Ty, a chcesz PT? PT, PT, PT?
No.
Ej, noc jest, chodź, wracaj.
No.
Chcesz... A masz tylko jedno życie. I kolejne 10 diamentów.
Ała, nie bij mnie.
Nie, nie... Ej, zombie już są!
Człowieku, dawaj skrzynię i się chowaj. Masz mieczyk albo coś?
Ty kurde, jakby to zrobić, bo mamy tylko jedno to. Poczekaj, tu jest owca. Ty, chyba żebyśmy zrobili łóżeczko, bo mam troszeczkę... Czekaj, crafting boxa masz?
Ja mam... No, robię.
Dobra, to ty zrób. Ja mam, i mam 10 kobla. Ty, a właśnie jakąś pochodnię damy, że jakieś ognisko małe.
No, czekaj.
Ja ci nie ufam, więc ci itemów nie dam.
Naprawdę?
Nie. To musi gasić widzowie. A dziękujemy za widza kolejnego 50. To będzie już 50. Bardzo się cieszę z tej okazji. Więc urządziłem, no jak mówiłem, no będzie 3 widzów, a nie 2. No a dlatego, bo on mi bot pomaga w pierwszym odcinku i by było nieuczciwie. I proszę was widzowie, żebyście współpracowali. To ode mnie prośba i co jeszcze? No to tyle chyba takich ogłoszeń parafialnych, nadawczych. Czemu cię coś bije? Masz pełen pasek głodu?
Tak.
Gramy chyba na hardzie, jak się nie mylę. No i oczywiście istnieje takie coś jak umowa o nie działce, tylko zamku gildyjnym, tylko że to będzie troszeczkę inaczej u nas na serwerze wyglądało. Dokładnie o co mi chodzi. Mam taką fajną wizję, że jeżeli ktoś... Pałóżko ci robię.
Nie widzę.
Jeżeli ktoś, wiem, że was teraz przynudzam, ale początek. Moje jest tamte, no. Jeżeli ktoś po prostu dostanie ci jajka, co nie? I nie będzie można tam wchodzić, co nie? Jeżeli, znaczy będzie można właśnie wchodzić, co jest dobre. O, weź łóżko swoje. Crafting boxa i uciekamy stąd, nie będziemy tu czekali.
No, żelazo się topi jeszcze. Się nie przetopi, bo dałeś za mało węgla.
Nie musi się przetapiać, wystarczy to, co mamy. No, to zjeżdżamy stąd.
Ja mam 5.
Ho, na górę.
Dobra, chyba zombiak się pali, bo słyszę.
Na pewno się pali.
Dobra,
Masz jakiś miecz?
nie będzie, to jest już koniec odcinka, chciałem tylko powiedzieć, jak to będzie wyglądało.
Krówki
Dlaczego koniec? Bo teraz my gdzieś się daleko wybierzemy, nie pokażemy wam gdzie. I po prostu zaczniemy robić zamek gildijny może.
Tajniki. Tajniki mocy.
No to cześć.